Pozostajemy cały czas w tematyce podsumowania pół roku wojny na Ukrainie, analizy frontu, analizy wydarzeń, podsumowania tego, co do tej pory się działo, no i gdzieś dywagacje, co dalej, jak będzie ta wojna mogła się rozwijać, czy strona ukraińska, czy rosyjska będzie tą stroną ofensywną. No, oczywiście nie może w tej dyskusji zabraknąć jednego z najważniejszych absolutnie głosów medialnych w kraju, jeśli chodzi o wojnę. Ekspert, również człowiek, który absolutnie zapraszany przez wszystkie media od początku tego konfliktu, aby właśnie analizować wydarzenia na Ukrainie, a więc pan generał Waldemar Skrzypczak, naszym i Państwa gościem. No i właśnie, no poznajmy, jak pan generał widzi te pół roku wojny, ale ja zapytam może trochę, odwrócę tą narrację, bo we wcześniejszych programach pytałem ogólnie o ocenę, a ja zapytam teraz o ocenę Federacji Rosyjskiej, bo pamiętam pół roku, niecałe pół roku temu, no nawet sporo mniej, bo 9 maja mówiono o tym, że Władimir Putin będzie chciał ogłaszać sukces. No to pytanie, czy 20 na dzień 24 sierpnia Władimir Putin mógłby, bo już wiemy, że nie, ale mógłby czy na Kremlu, gdzieś w specjalnym przemówieniu do narodu ogłosić sukces. Ta rosyjska armia ma szansę w ogóle gdzieś poszukać swojego sukcesu, ogłaszać ten sukces?
Znaczy generalnie zacząłbym od tego, wie pan, czy Rosjanie osiągnęli swoje cele strategiczne. Moim zdaniem Rosjanie nie odnieśli żadnego zwycięstwa, nie osiągnęli swoich celów strategicznych, które sobie założyli, a głównymi było przede wszystkim przejęcie władzy w Kijowie, czyli przejęcie panowania nad Ukrainą i oni wierzyli w to, że im się to uda. Że uda im się nawet prawie że bezkrwawo przejąć władzę w Kijowie, posadzić tam swojego namiestnika i Ukraina przyjmie wielką radością, z entuzjazmem namiestnika Moskwy, bo mieli dwa plany Rosjanie. Pierwszy plan to było zajęcie Kijowa, drugi plan to była defilada, a nie zdobycie Ukrainy. Zatem podsumowując te pół roku, stwierdzam, że Rosjanie nie osiągnęli żadnego celu strategicznego z tych, których sobie założyli. Mało tego, ponieśli klęskę, armia ich jest bardzo mocno pobita i co najważniejsze, to armia ukraińska świetnie się broni przed agresją, przed wojskami rosyjskimi, skutecznie wyczerpując.
No skoro już oczywiście mamy temat armii rosyjskiej, no to druga strona w tej wojnie, strona ukraińska. Pamiętamy doskonale, jakie były pierwsze Pierwsze gdzieś analizy tego, co dzieje się na froncie, same zestawienia, początkowo tylko liczby przegrane, no bo wiemy doskonale, że ta rosyjska armia ruszyła bardzo mocno w pierwszych dniach, no ale mamy pół roku i ta sytuacja, no najprawdopodobniej z tego zresztą z poprzednich analiz, które przeprowadzaliśmy, wynika, że sytuacja znacząco się zmieniła. No to właśnie Ukraińcy, co oni mogą powiedzieć o tej wojnie? Jak można ocenić ich działania z tej strony, która przecież się broniła i strony, która początkowo spisywana była na absolutną porażkę?
Generalnie w wyniku tej wojny na pewno Ukraińcy stracili dużo żołnierzy, bo ta wojna jest wyczerpująca dla obu stron. Ukraińcy nie podają oficjalnie swoich strat i pewnie podawać nie będą, ale Ukraińcy na pewno dotkliwie odczuwają tą wojnę, jeżeli chodzi o siły zbrojne. Na pewno również utracili część sprzętu, choć oni mieli dużo sprzętu wojskowego, mieli dużo czołgów, dużo BWP, dużo artylerii, które to w pierwszej fazie wojny dotkliwie zadawały straty armii rosyjskiej, ale ponosili cały czas straty i ponoszą te straty w wyniku działań bojowych, tego sprzętu dużo tracą. Szczęśliwie dla Ukrainy Zachód mocno wspiera Ukrainę, przekazując dużo sprzętu wojskowego i to sprzętu wojskowego bardzo nowoczesnego, opartego technologii, którymi dysponują armie NATO. Zatem zdolności armii ukraińskiej rosną, nie maleją, chociażby w artylerii ta przewaga rosyjska została zniwelowana dzięki dostawom HIMARSów, dzięki dostawom haubic 155 przez różne państwa. W tej chwili armia ukraińska, może za parę miesięcy armia ukraińska będzie armią, która będzie dysponowała sprzętem tylko natowskim, ponieważ ten sprzęt rosyjski stopniowo, poradziecki w zasadzie, straci swoje zdolności, swoje możliwości życia bojowego.
Jeszcze tak na sekundkę powróciłbym do Rosji, bo poznaliśmy zdanie na temat tego, czy jest to sukces tej, jak to oni określają w narracji rosyjskiej operacji specjalnej, a nie wojny, bo tak jest cały czas to przecież przez Kreml nazywane, ale wracając do Rosjan, to chciałem się dowiedzieć, czy te walki są przez rosyjskie wojsko jakoś bardzo mocno odczuwalne, no bo jednak jak patrzymy w te statystyki przedstawiane przez czy to Rosjan, czy Ukraińców, pamiętajmy, Ukraińcy nie podają swoich statystyk, nie podają swoich strat, ale podają straty wojsk, rzekome straty wojsk rosyjskich. To faktycznie jest tak, że Rosjanie bardzo mocno w kontekście całej armii tę wojnę odczuwają?
Potencjał militarny armii rosyjskiej został powalony, można by rzec. Z wojskowego punktu widzenia został pobity. Ta armia nie została rozbita, ale została pobita. Ona przez wiele, wiele lat moim zdaniem nie będzie zdolna do jakichkolwiek operacji szerokoskalowych, którymi do tej pory straszono NATO i których się NATO obawiało. Rosjanie stracili sztandarowe armie swoje, które stacjonowały w zachodnim okręgu wojskowym, czyli przy granicy z NATO, 6., 20. czy pierwsza Armia Pancernej Gwardii, o której mówiłem wcześniej. Te armie straciły, zresztą te armie były najlepszymi armiami o dużym poziomie gotowości bojowej, bo inne armie centralnego i wschodniego okręgu wojskowych, może i nawet południowego, nie miały takich stanów ukompletowania, nie miały najnowszego wyposażenia, nie miały wyszkolonych rezerw osobowych, a armie zachodniego okręgu wojskowego, sztandarowe armie, one miały w zasadzie wykonać zadanie na Ukrainie, rozbić szybko armię ukraińską i opanować tą część terytorium, którą planowali Rosjanie. A mi się wydaje, że planowali pierwotnie dojść do Dniepru. Okazało się, że te armie utraciły ten potencjał osobowy, czyli poniosły duże straty w stanie osobowym, dotkliwe straty, a przecież ten stan osobowy w tych armiach to byli głównie żołnierze zawodowi i kontraktowi. Utracili sprzęt wojskowy, utracili duży potencjał najnowocześniejszego sprzętu wojskowego, którym te armie w zachodnim okręgu wojskowym dysponowały. W tej chwili Rosjanie w wyniku tych dotkliwych strat sięgają po głębokie rezerwy i zarówno osobowe, jak i w sprzęcie wojskowym, który pamięta lata 60. i lata 70. Świadczy to o tym, że Rosjanie nie są w stanie odtworzyć w krótkim czasie tego sprzętu, który na polach Ukrainy utracili. To pod znakiem zapytania stawia armię, znaczy stawia to, co jest nasz, co widzimy, czyli brak zdolności armii rosyjskiej do jakiejkolwiek kolejnej awantury, która mogłaby się przenieść na Europę.
I już tak na koniec, może trochę nietypowo, ale takiego pytania jeszcze nie zadawałem. Myślę, że to jest też okazja, no bo były wojskowy, wysoko postawiony wojskowy generał, więc myślę, że takie pytanie można zadać, a mianowicie, jaki był najpoważniejszy błąd i jednej, i drugiej strony w trakcie działań wojennych? Gdzie tego błędu się doszukiwać, takiego błędu absolutnie, który będzie można wpisać w podręczniki do nauki taktyki, strategii wojskowej jako coś, co mogło, no może nie zaważyć, ale mocno wpłynąć na rozwój sytuacji w tym pół roku wojny.
Rosjanie tą operację, którą planowali, błyskawiczną operację opanowania lotniska w Hostomelu i marsz zwycięstwa do Kijowa, generalnie źle ją zaplanowali, źle rozpoznali możliwości armii ukraińskiej i źle przygotowali się do Kijowa, do przyjęcia władzy. Generalnie oni uprawdopodobnili, że jest to łatwy cel, że tam będą na nich czekali mieszkańcy Kijowa i przyjmą ich z entuzjazmem. Okazało się, że jest nieprawda. Mieli zły obraz sytuacji, mieli złe rozpoznanie i to spowodowało tą klęskę, którą ponieśli już u wrót, można rzec, Kijowa i te późniejsze Usiłowania zarówno atakami z północnego wschodu, jak i północnego zachodu nie odniosły żadnego skutku, ponieważ armia ukraińska się zmobilizowała na tych kierunkach, przygotowała do obrony i generalnie dewastowała zarówno armię rosyjską, która nacierała, jak również pozbawiła armię rosyjską przepraw na rzekach na północ od Kijowa i odcięła im możliwości zarówno marszu odwodami do rejonu operacji, jak i logistykę.
Generał Waldemar Skrzypczak, a więc kolejna analiza, kolejne podsumowanie pół roku wojny na Ukrainie. No jeszcze tych podsumowań będzie przed nami kilka. Jeszcze cały czas będziemy analizować to, co dzieje się na wojnie na Ukrainie. Będziemy to cały czas dla Państwa i relacjonować, i gdzieś opisywać z perspektywy różnej, no bo przecież też staramy się docierać do tych głosów ukraińskich i rosyjskich również. To na razie tyle z mojej strony. Kłaniam się Państwu nisko. Marcin Orłowski. Zachęcam oczywiście do śledzenia naszego kanału, zachęcam do subskrypcji, łapek w górę, komentarzy, jeżeli Państwu nasze treści się podobają, a tak jak zapowiadamy cały czas aktywnie będziemy starać się o kolejne ciekawe materiały, więc tym bardziej warto pozostać z nami. Jeszcze raz dziękuję za uwagę.